Jej, dostałam nowy telefon!
Bo jest w plusie, w stałych niskich ratach.
Filip, dajesz słowo?
Słowo całej ekipy.
Smartfony Samsung z serii Galaxy S23 w 24 stałych ratach 0%. Teraz aż 800 zł taniej. Plus.
W Leroy Merlin remont taniej? Tak, z naszymi hitami sprzedaży. Teraz gres szkliwiony, panele podłogowe, a do 5 litrów dowolnej farby Dulux, 3 litry farby do sufitu za złotówkę. W Leroy Merlin.
Planeta Warka. Maciek nie ma za dużo energii. No chyba że na planecie Warka. Dobre to było. Bo tutaj jest Warka Energy. Orzeźwiający miks piwa zero, lemoniady i naturalnej energii. Warka. No i luz. Szukaj na półce z Warką.
Poczuj smak kalifornijskiego lata tylko w KFC.
Lody kręcą wszystkich. Teraz lody Big Milk Trio za 4,50 przy zakupie dwóch sztuk i lody Grycan za 10,99 przy zakupie dwóch sztuk z Żabką.
Długo jeszcze?
Żabka. Uwolnij swój czas.
A w Castoramie nowa podłoga i do tego dodatkowe 200 zł.
Bo kupując tu podłogi drewniane albo panele laminowane czy winylowe, dostaniesz aż 200 zł na kartę podarunkową za każdy wydany 1000.
Przyjdź do sklepu lub wejdź na castorama.pl i skorzystaj z promocji.
Używanie profesjonalnej pasty na nadwrażliwość może dostarczyć wielu korzyści. Rekomenduję moim pacjentom Sensodynę Kompletna Ochrona. To nie tylko ochrona przed nadwrażliwością, ale też 8 dodatkowych korzyści, takich jak wybielanie, świeży oddech czy zaawansowane czyszczenie. Wybieraj codziennie swoją specjalistyczną pastę Sensodyne Kompletna Ochrona. To wyższy poziom w pielęgnacji jamy ustnej. Wiem, że moi pacjenci wrócą do mnie szczęśliwsi, a dla mnie jako dentysty to jest najważniejsze.
Robisz rzeczy po swojemu, bo taki jesteś. A straight to podkreśla. Straight. Wyrażaj siebie.
No, co zbieramy?
Chłopaki nie płaczą, ale mogą płacić mniej. W Unika. Dołącz pakiet OC już od 321 zł. Unika. Żyjmy razem. Lepiej.
Podobno żyje się dla pojedynczych chwil. Chwil spokoju, gdy wszystko się zgadza. To właśnie moja rola. Pokazuję ludziom życie. Nazywam się Franciszek Czułkowski. I za chwilę umrę.
Jak wygląda przyszłość rejsowania? Aby odpowiedzieć, musimy zastanowić się, czy możemy zrobić coś lepiej? Czy nasze restauracje mogą być bardziej ekologiczne? Czy możemy zmienić tę wodę w to lub to? I czy te światła muszą być włączone? Okej, te muszą. Więc czy rejsy mogą stać się zeroemisyjne? Myślimy, że tak. I będziemy zadawać pytania, dopóki tak się nie stanie. MSC Cruises. Odkryj przyszłość rejsowania.
To, co robimy dziś, zaprocentuje w przyszłości. Warto przemyśleć każdy ruch. Przedłuż oszczędzanie i zyskaj więcej. Teraz zamienisz swoje obligacje na nowe po znacznie niższej cenie. Obligacje skarbowe. Zaplanuj swoją bezpieczną przyszłość. Sprawdź termin wykupu swoich obligacji i dowiedz się więcej o promocyjnych warunkach w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w PKO Banku Polskim pod numerami infolinii bądź na obligacjeskarbowe.pl.
Od wieków poszukujemy sposobu, by zachować młodość. Odkryj ją w sobie. Wątroba daje Ci energię. Dzięki niej możesz czuć się młodo. Suplement diety Essentia Proactive wspiera prawidłowe funkcje wątroby. Czuj się młodziej, dłużej. Essentia Proactive.
Planeta Warka. Magda rzadko ma czas na spotkania ze znajomymi. No chyba, że na planecie Warka.
A ten skąd się tu wziął?
Nie wiem, zawsze tu był.
Tak jak orzeźwiająca Warka Radler Zero. Spróbuj też nowej Warki Ice Coffee. Warka, no i luz.
For the first time, I understand real fear.
Everything that's happening.
And she's at the center of it. If war is coming, there is no hiding her from it.
I won't abandon Ciri.
The witches.
Is that so?
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład laptop gamingowy Asus TUF, grafika Nvidia GeForce RTX. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej. Smart TV TCL 65 cali, QLED, Android, Dolby Vision i Dolby Atmos. Teraz z kodem rabatowym o wartości 500 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.